Dzień dobry. Witam serdecznie. Szczęść Boże. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału Trzeba Przeżyć. Kwadrans z Magiem. Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje, a także pozdrawiam serdecznie członków Ruchu Obywatelskiego Razem dla Polski, którego mam zaszczyt być przedstawicielem. Moi drodzy, dzisiaj chciałem powiedzieć o takiej sprawie dla mnie bardzo ostatnio trudnej i bolesnej. Nie ukrywam, że przeżywam to dosyć mocno i osobiście. Chodzi mi o taką kwestię, jaką jest w tej chwili łamanie sumień i charakterów, a zaigłowanie preparatem tymczasowo czy warunkowo dopuszczonym do użytku przeciwko koronkowi 19 i jego mutacjom. Nie jestem wirusologiem, nie jestem lekarzem, nie jestem w stanie stwierdzić, czy to zaigłowanie jest bezpieczne dla ludzi, którzy je przyjmują, poddają się temu procesowi, tak szczerze mówiąc. Nie zamierzam tu Państwa ani zachęcać, ani zniechęcać. Ja chciałem tylko powiedzieć o moich takich refleksjach, odczuciach. Niepokój musi budzić skuteczność manipulacji, jakiej poddane są miliony ludzi na świecie. Mam na myśli ten cały mechanizm uruchomiony przez, sądzę, że przez najbogatszych ludzi tego świata, który jest planem globalnej rewolucji, a jego etapami są kwarantanna, przymusowa kwarantanna, dyskryminacja społeczeństwa, dyskryminacja niektórych ludzi, którzy są określani jako niezaigłowani i oni bezpośrednia lub pośrednia mówiąca, że nie wyjdziesz do lokalu, nie zostaniesz wpuszczony do szpitala. Proszę Państwa, to są zjawiska, które muszą budzić niepokój.
Co mogę powiedzieć, że dlaczego jestem tak zaskoczony? Bywa tak, że osoby, które znałem, które przez rok mówiły, że się nie zaigłują, nagle się dowiaduję, że one się temu zaigłowaniu poddały. Tak, tak. Czyli co się stało? Gdzieś w jakimś momencie na skutek oddziaływania propagandy proigłowaniu, zalecającej, nakazującej, obiecującej pieniądze, jakieś przywileje z tytułu zaigłowania preparatem warunkowo dopuszczonym użytku przeciwko koronkowi 19, nagle te osoby zmieniły zdanie i się poddały temu zabiegowi. Co musiało się stać? No oczywiście propaganda, reklama, różne działania pośrednio wywierające na ludzi presję spowodowały, że w jakimś momencie, myślę, że i komunikaty podkorowe w mediach, może i w piosenkach, może i w filmach sprawiły, że ci ludzie w pewnym momencie po prostu postąpili wbrew własnemu interesowi, narazili na uszczerbek bardzo mocny swoje zdrowie być może, no, <clears throat> bo co się okazuje, że to zaigłowanie wcale nie zapobiega możliwości zarażenia siebie czy innych. Nie, to o tym mówią też lekarze, mówią specjaliści. Ale proszę Państwa, ja od początku tutaj mówię, że powinno to być efektem przemyślanej, spokojnej decyzji osoby, która chce się temu poddać. Do tego dodajmy konsultacja z lekarzem, specjalistą czy z lekarzem rodzinnym. Lektura fachowych artykułów w fachowych czasopismach, a nie to, co mówią media głównego, mainstreamowego, głównego nurtu, które otrzymały ogromne pieniądze, żeby w tym procesie, tej wielkiej manipulacji, która jest przeprowadzana, uczestniczyć. Wyciszmy emocje. Tak na spokojnie. Zastanówmy się, jeśli osoby, które lubimy, które szanujemy, które kochamy, które są nam bliskie, jeśli te osoby podejmują taką decyzję, dla nas, dla mnie na przykład niezrozumiałą, trudną, bolesną. Ja nie jestem przeciwko szczepieniu, ja jestem przeciwko stosowaniu preparatu dopuszczonego warunkowo na tak masową skalę, zwłaszcza jeśli chodzi o młode kobiety, młode dziewczęta, które będą przyszłymi matkami. No i dzieci, które powinniśmy jak najbardziej chronić. Tutaj dosyć nasze społeczeństwo trzeba pochwalić, jeśli chodzi o szczepienie dzieci, Zarówno w szkołach i placówkach dyrektorzy, nauczyciele w większości placówek zachowują się dosyć rozsądnie, mądrze i przezornie i ta akcja 100-procentowego wyszczepienia dzieci no nie powiodła się. Ja naprawdę cenię to, co robi pan minister Czarnek, minister edukacji i nauki. Ale akurat w tej sprawie szczepień z nim się nie zgadzam. To nie jest zadanie resortu edukacji. To jest zadanie resortu służby zdrowia. Myślę, że tak jak powinno być, jak są oddzielone w ustroju naszym władze wykonawcze, ustawodawcze i sądownicze, to jest ten trójpodział. Tak samo powinniśmy przestrzegać zakresu pewnych kompetencji. <laughs> Po to powołaliśmy ten ruch obywatelski Razem dla Polski, żeby, proszę Państwa, żeby Państwa bronić i uświadamiać przed takimi manipulacyjnymi działaniami, które przekraczają kompetencje urzędników danego resortu. No, nie, tak. Oczywiście są takie działania międzyresortowe, ale przepraszam bardzo, no nie takie jest zadanie, jest opieka, wychowanie, ale nie takie powinno być zadanie resortu edukacji. Panowie z ministerstwa, pani z ministerstwa, kuratorzy z całej Polski. No, miejcie trochę taką odwagę w sobie i powiedzcie, nie, to nie jest nasza kompetencja. To nie może być naszym zadaniem. Tak uważam. Czy te działania mają naprawdę podstawę prawną? Czy one się mieszczą w tym, żeby przede wszystkim, jeśli chodzi o służbę zdrowia, myślimy o przysiędze przede wszystkim nie szkodzić. A możemy tutaj, tu nie wiemy, czy my nie szkodzimy. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że skutki uboczne mogą wyjść po wielu latach. Proszę Państwa, ale to są konkretne działania. Konkretne działania, ale dochodzi do kontaktu lekarz-pacjent. I wtedy i lekarz, i pacjent muszą podjąć decyzję. A znam takie sytuacje, mogę opowiedzieć o zdarzeniu, które spotkało jednego z moich przyjaciół, człowieka mądrego, doświadczonego życiowo, doskonale znającego prawo. I on był ostrzegany przez jego lekarza, że przy jego dolegliwościach nie powinien się zaigłować. Ostrzegała go bardzo mądra córka, jedynaczka, która przebywa za granicą i która jest świetnym, świetnym fachowcem w swojej dziedzinie i uważam, że mądrą dziewczyną, żeby tego nie robił. <laughs> Ja go ostrzegałem po wielu rozmowach z przyjaciółmi lekarzami, z moimi studentami z zagranicy, którzy są lekarzami, no, żeby tego nie robił. Moi drodzy, no jak to, a powiem wam, jak to wyglądało. No to jest teoria, to jest próba przekonania kogoś. A potem przychodzi taki moment, że pojechał swoimi pracownikami do pobliskiej miejscowości, gdzie taki punkt zaigłowania był uruchomiony. To było już chyba pół roku temu. No i wyobraźcie sobie, no, że on zaczął tam lekarzowi tłumaczyć, no panie doktorze, czy ja bym mógł dostać takie zaświadczenie do pracy, że ja nie mogę ze względu na stan zdrowia. No i zaczął wyliczać, co mu tam dolega. Aha, a lekarka, która organizowała to igłowanie, powiedziała, ale proszę pana, a co to przeszkadza? Niech pan siada. On usiadł, no podeszła i skinęła na pielęgniarkę, ta podeszła i zaszczepiła go. Przyjął pierwszą dawkę preparatu. A drugie historie, które znam z ostatnich, powiedzmy, miesięcy, dni nawet, to osoby, które były przez rok, półtora roku przekonane i mówiły twardo, ja się temu nie poddam, bo ja mam naturalną odporność, bo ja wzmacniam swoją odporność, bo ja unikam kontaktu z osobami chorymi i zarażonymi. Ja się w życiu nie zaigłuję. Nagle mi oświadczają tak ze wstydem, z jakimś tym, no wiesz, ja musiałam, bo chcę wyjechać za granicę, bo chcę wyjechać na takie spotkanie integracyjne w zakładzie pracy. No i ja przyjęłam pierwszą dawkę preparatu. Przyjąłem pierwszą dawkę preparatu. Proszę Państwa, ja się modlę za te osoby, żeby im się nic nie stało, żeby nie było tych skutków ubocznych, żeby to było korzystne dla ich zdrowia. Ja się modlę o to, bo już co można zrobić, jeśli ktoś dokonał takiego wyboru? Możemy tylko się z tym pogodzić. I nawet jeśli nam na tych osobach zależy i martwimy się na tym. Oczywiście zakładam, że ja się mogę mylić, że właśnie ci, którzy nie chcą się zaigłować, popełniają błąd. Zawsze istnieje taka opcja. Ale Niepokojące jest to, że media głównego nurtu nie dopuszcza się w myśl zasad demokracji do dyskusji na ten temat, gdzie wypowiadają się specjaliści także, którzy mają odmienne zdanie, a nie tylko ci, którzy być może przyjęli pieniądze, korzyści materialne. Pamiętajcie, że ten cały proces zaigłowania globalny, on ma w podtekście też wielkie pieniądze. I to nie tylko zarabiają ci na szczycie, tam zarabiają miliony, miliardy, którzy to organizują, którzy to wymyślili, ale też to zarabianie idzie gdzieś tam od dołu. To są mniejsze kwoty, ale są, ale są. Moi drodzy, zaczął się kolejny tydzień. Mimo wszystko bądźmy dobrej myśli, organizujmy się od dołu, tak jak my to zrobiliśmy. I teraz chciałem serdecznie podziękować osobom, które pomogły mi utworzyć Ruch Obywatelski Razem dla Polski. Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam członków naszego ruchu serdecznie. Pozdrawiam bardzo serdecznie członków naszej grupy wsparcia na Facebooku, grupy wsparcia, którzy dołączyli do grupy Mirosław Antoni Glazik, Ruch Obywatelski Razem dla Polski. Już ponad 250 osób. Rano było 257 osób. Bardzo się z tego cieszę. Bardzo Państwu dziękuję za odwagę. Wykorzystajmy tę stronę do dzielenia się informacjami na temat tego, co jest najbardziej istotne w tej chwili. Żebyśmy nie dali się zwieść i zaprowadzić na manowce poprzez to, że będziemy zajmować się tak zwanymi tematami zastępczymi. To nie jest nam potrzebne. Teraz jest sprawa bardzo zasadnicza. Tak. Tutaj mam na myśli ten pięciomian bytu. A więc co jest najważniejsze, proszę Państwa, to są te pięć kategorii, które są podstawą cywilizacji łacińskiej, które powinniśmy bronić. Ja jeszcze raz to przypomnę. Prawda, dobro, piękno, dobrobyt i zdrowie. Zobaczcie, każda z tych kategorii, które są podstawą, jeszcze raz to powtórzę, fundamentem cywilizacji łacińskiej, jest teraz niszczona. Również religia. Czy jesteś człowiekiem niewierzącym, czy ateistą, czy poszukującym? Mój drogi, mój słuchaczu, mój widzu, musisz o tym wiedzieć, że religia nie jest sprawą uboczną, marginalną. Dla każdego społeczeństwa religia to fundament.
Niezależnie, czy ty się z tym zgadzasz, czy jesteś człowiekiem wierzącym, religijnym. Mówię to do młodych ludzi, z mojego doświadczenia, z doświadczenia osób, które znałem, ceniłem, kochałem, szanowałem. Religia to fundament życia społecznego. Jest to fundament państwa, fundament relacji międzyludzkich, również tych rodzinnych. Bez religii nie da się zbudować trwałych, odpornych na zagrożenia relacji w rodzinie, w gminie, w parafii, w państwie. Nie da się po prostu. Akurat w naszym państwie, w naszym społeczeństwie dominuje, no i dzięki Bogu, dominuje religia rzymskokatolicka. I moi drodzy, nawet jak jesteśmy wyznawcami innej religii, czy ateistami, to przecież my korzystamy ze zwyczajów, świąt, obyczajów, które są związane z Kościołem rzymskokatolickim. Za chwilkę będziemy obchodzić 11 listopada, no to datę tak odzyskania niepodległości przez Polskę w 1918 roku. I to będzie takie święto państwowe, ale przecież szybko czas mija i za chwilę będzie Wigilia, Boże Narodzenie. To jest jedno z dwóch najważniejszych świąt obok Wielkiej Nocy dla naszego społeczeństwa. Mówię dla naszego społeczeństwa, bo to przecież nie tylko dla dzień dobry, nie tylko dla rzymskich katolików. A, przepraszam, jechała samochodem znajoma, pozdrowiła mnie, więc ja się odkłoniłem. Tak. Moi drodzy, życzę wam dobrego tygodnia, miłego dnia. Przykro mi, że nie miałem dzisiaj dobrych wieści, tylko miłych tematów, ale nie zawsze możemy tylko się cieszyć tym, co jest. Ach, przepraszam, może inaczej powiem. Zawsze się cieszmy tym, co mamy, że żyjemy, że coś jeszcze posiadamy, że ciągle chcemy, że jeszcze mamy jakieś takie dobra, swoją własność, że jeszcze nie do końca nam wszystko zabrano i że możemy się tym cieszyć, że możemy w tym poprawić swój byt. To są, że jesteśmy w miarę zdrowi, a jak jesteśmy chorzy, to Prośmy Boga o to, żeby ulżył naszemu cierpieniu, żeby złagodził ból. Tak, dojeżdżam już do miejsca, do Choceńskiej Arki 2017. Za chwilkę będziecie mogli to obejrzeć. Bardzo proszę, promujcie nasz kanał, lajkujcie, udostępniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. Dobrego dnia, dobrego tygodnia.